Witam w dzisiejszym odcinku. Zagramy sobie y, World Cup Tournament. Y, prędzej był beginner, to teraz będzie tryb professional. I teraz Poland. Są reprezentacje. Oj, coś nie ten. To jeszcze raz tournament professional. Są reprezentacje Poland. Takie reprezentacje tu są. Dobrze. Select. Takie grupy, takie grupy są. A więc dobrze, możemy zacząć grać. I pierwszy mecz z Meksykiem. Play. Może być ciężko, aczkolwiek może być dobrze. Zobaczymy, jak będzie. FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa Group Stage. Pierwszy mecz z Meksykiem. Sędzia bierze piłkę. Drużyny wychodzą na boisko. Stadion widać cały. Skład reprezentacji Polski, skład Meksyku. Cztery gwiazdki reprezentacji Meksyku. To jest tak, Zieliński, Szymański, Sebastian Szymański. Tu nie ma co się podpalać. Oj, Alvarez, Balanced, Sanchez, Rodriguez, Alvarez, Zieliński, Lewandowski, Lewandowski, aj, nie ma, Krychowiak, aj, szkoda, Sanchez, Rodriguez, Guardado, Guardado. I teraz piłkę przejmuje Bednarek, Bednarek, Jakub Kiwior, Zalewski, Świderski, Żurkowski, Zieliński, Żurkowski, Świderski, Zalewski, Nikola Zalewski, aj, Rodriguez przejmuje piłkę, Sanchez, Corona, Jesus Corona, Lewandowski faulem odbiera piłkę i rzut wolny dla Meksyku. trzydziesta minuta meczu.
Tu trzeba uważać. Żurkowski. Świderski. Lewandowski. Zieliński. Szymański. Sebastian Szymański. Szymański. Lewandowski. Aj, nie ma bramki. Żurkowski, Lewandowski i broni to Ochoa. Ale teraz jest wrzutka w pole karne. Zieliński. Nie ma bramki. Teraz Glik. Kiwior. Oj, nie ma bramki. Alvarez. Lozano. Bednarek. Na razie jest do przerwy remis. Corona. Lozano, Rodriguez, Lozano, Jimenez, Krychowiak. Krychowiak, Zalewski, Świderski, Zalewski, Nikola Zalewski, oj, oj, oj. Corona, Jesus Corona, Corona, Żurkowski, Szymon Żurkowski, Kamil Glik, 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 uff, szczęście, Szczęsny, błąd w wybiciu, Guardado i Lewandowski wybija, sześćdziesiąta pierwsza minuta meczu. Oj, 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 błąd Lozano, Jimenez, Jimenez, Glik, dobrze. Teraz atak. Oj, Sanchez, trzeba to wybronić. Alvarez, Rodriguez. Jest rzut wolny dla Meksyku, co może się skończyć bardzo tragicznie. Dobrze, Szczęsny. Kickball. Szymański, Sebastian Szymański. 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 Zieliński. Piotr Zieliński, Zieliński. Lewandowski strzał. Nie ma bramki. Lewandowski, aj! Glik. Żurkowski. Zalewski, aj! Złe dośrodkowanie. osiemdziesiąta czwarta minuta meczu. Zalewski. Moreno. Mora, Montes. Alvarez. I teraz Guardado, Jimenez. Żurkowski. Świderski. Zalewski. Ostatnia akcja meczu. Zalewski. Świderski.
Aj, nie ma bramki niestety. Pierwszy mecz Polska remisuje. Czyli tak też może być w prawdziwych mistrzostwach świata. Też może pierwszy mecz Polska zremisować. A więc teraz mecz z Argentyną. Z Argentyną o życie. I później Meksyk gra z, z Arabią Saudyjską. A więc jak Meksyk gra z Arabią Saudyjską, to będzie miał cztery punkty. A więc teraz Group Stage World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa. Tutaj też najlepiej by było zagrać tak na remis. To by byli dwa punkty. A później Meksyk może by przegrał z Argentyną. Czy tak, składy są takie. Trochę mnie ten Messi tam niepokoi. Ale spokojnie. Oj, oj, oj. Mogą się zacząć kłopoty. Krychowiak. Grzegorz Krychowiak. Oj, oj, oj. Acuña. Acuña. Lo Celso. Lo Celso. Dobrze. Krychowiak. Szymański. Świderski. Oj. Czy Zalewski dobiegnie do piłki? Niestety nie. Dziewiąta minuta meczu. Już dziesiąta minuta. Molina. Messi. Nie na raz. Nie próbować zabrać piłki ślizgiem. Bo wtedy zawodnicy Argent- reprezentacji Argentyny mogą mieć więcej szans na strzelenie bramki. Lewandowski! Aj, nie ma. Acuña. Acuña de Paul. Rodrigo de Paul. Lo Celso. Żurkowski. Zalewski. Świderski, Zalewski. Nikola Zalewski, aj. Molina. De Paul. Messi. Martinez. Glik. Glik, aj. De Paul. Paredes. Szymański. Zieliński. Szymański. Zieliński. Zieliński biegnie z piłką. Zieliński. Rzutka, Lewandowski nie ma. Oj. Argentyna przyjmuje piłkę. De Paul.
Teraz Kiwior czy Messi? Messi czy Ki- Kiwior? Messi czy Kiwior? Kiwior czy Messi? I Kiwior blokuje podanie Messiego. Trzeba zabezpieczyć obronę. Dobrze, Świderski. Zalewski. Kiwior. Kontraatak. Lewandowski. Koniec pierwszej połowy. Na razie wynik jest dobry. Ale jak będzie dalej, zobaczymy. Niepokoi mnie, bo z drugiego miejsca, jak Francja będzie z drugiego miejsca, z pierwszego miejsca wyjdzie, a Polska z drugiego w razie, no to może być ciężko tam. Ale Żurkowski, Lewandowski, Lewandowski, Zalewski, Nikola Zalewski, Zalewski, nie ma, Krychowiak, Lewandowski strzał, aj nie ma bramki, było blisko. Jest rzut rożny, Zieliński, Kamil Glik, aj nie ma bramki, szkoda, że piłka nie przeszła do Roberta Lewandowskiego. Teraz trzeba to bezpiecznie przejąć piłkę. Szymański, aj, Świderski niestety nie dosięgnął piłki. sześćdziesiąta siódma minuta meczu. Lo Celso schodzi, wchodzi Gomez. Martinez. Romero. Paredes, oj, oj, oj. Trzeba uważać. Żurkowski nie otrzymał piłki. De Paul. Gomez. Paredes. Dobrze, dobre przejęcie piłki. Krychowiak. Zalewski. Lewandowski. Zalewski. Nikola Zalewski. Nikola Zalewski. Nikola Zalewski. Nie ma. Ale Robert Lewandowski przejmuje piłkę. Zdaję sobie sprawę, że mecze na przykład z Argentyną to będą akurat, aby trzymać remisowo. Szczęsny! Dobrze, Szczęsny! Kickball. Szczęsny. Już raczej Polska nie straci bramki, a może tylko strzelić. Krychowiak. Zieliński. Zieliński. Zieliński strzela! Nie ma bramki. Ale trzeba teraz uważać. Di Maria. Koniec meczu. A więc Polska-Argentyna zero zero. Bardzo dobry wynik reprezentacji Polski.
Bardzo dobry wynik reprezentacji Polski. zero zero. Shot on goal. trzy na trzy i jeden na jeden. pięćdziesiąt pięć procent posiadania piłki Polska, czterdzieści pięć procent Argentyna. Wynik dobry. I Polska na drugim miejscu, ale Polska gra z Arabią Saudyjską, a Argentyna z Mek- a Argentyna z Arabią Saudyjską. I Argentyna przegrywając i Polska wygrywając, to Argentyna odpada. Meksyk. Także Argentyna musi co najmniej zremisować. A więc wystarczy wygrać z Arabią Saudyjską. Ale nie zauważyłem, jakim wynikiem Arabia Saudyjska przegrała z Meksykiem. O ile przegrała. A więc to są zawodnicy Arabii Saudyjskiej i reprezentacji Polski. Lewandowski, Zieliński, Szymański, Sebastian Szymański, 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 Glik, Kiwior, Zalewski, oj, Al-Amari, Alfajjaj, Al-Mabili, oj, oj, trzeba uważać. Ardawsali, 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 Ardawsali. Oj, to mogło być, to mogło się skończyć niebezpiecznie. Szczęsny, Jakub Kiwior, Zalewski, Świderski, Lewandowski, Lewandowski do Świderskiego, Al-Amri, Al-Maliki, Al-Fajaj, Al-Fajaj. Trzeba uważać. Nie można przegrać tego meczu z Arabią Saudyjską. Trochę niebezpiecznie Szczęsny, Kiwior, Zalewski, Świderski, Lewandowski, Zieliński, Zieliński, zagranie do Szymańskiego, Szymański, Sebastian Szymański, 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 oj, strata, Al-Fajaj. Trochę za szybko ten czas leci. Almajki, Bednarek, oj, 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 Al-Fajaj, Al-Fajaj, Al-Fajaj. Teraz trzeba zaatakować. Świderski, Lewandowski, Zieliński. Sebastian Szymański, Szymański. Szymański. Szymański, Świderski. A nie ma! Bramki niestety. czterdziesta piąta minuta meczu. Przerwa. Alfażaj. Nie mo... Muszę wygrać z Arabią Saudyjską. Co najmniej jeden zero, żeby awansować. Bo jak nie wygram, to niestety Polska nie awansuje. Kanu, Alfażaj. Glik. Dobrze! Kiwior. Świderski. Krychowiak. Lewandowski. Zieliński. Piotr Zieliński. Szymański nie! pięćdziesiąta piąta minuta meczu. Coraz szybciej ten mecz mija. Alfażaj. Dobrze, Szymański. Oj, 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 trzeba uważać, trzeba uważać, bo to może się niebezpiecznie skończyć, ale Glik, Zalewski, Żurkowski, Świderski, Lewandowski, Zalewski, Żurkowski znaczy się, Żurkowski, aj nie ma bramki, niestety. Almajki, Al-Sheraj, Al-Sheraj, oj, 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 Ardafsari, Ardafsari. Glik przejmuje piłkę, Glik, Kamil Glik, Kiwior, Żurkowski, Świderski, Lewandowski, Robert Lewandowski, Lewandowski do Świderskiego, Karol Świderski, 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 Lewandowski, Robert Lewandowski, strzał i bramka! Robert Lewandowski w osiemdziesiątej minucie meczu. Kapitan reprezentacji Polski strzela bramkę na jeden do zera. Polska, Arabia Saudyjska jeden zero w osiemdziesiątej minucie meczu. A asystą popisał się Karol Świderski. osiemdziesiąta minuta meczu. Alfaszaj. Kano. Defending. Kano. Żurkowski. Lewandowski. Żurkowski. Znaczy Zieliński, Zieliński, Zieliński. Piotr Zieliński. Wrzutka i jest out. Attacking. Teraz Frankowski. Ardafsari. Defending. Nie można w ostatniej minucie przegrać tego.
Koniec! A więc rem zwycięstwo. I w, na którym miejscu Polska wyjdzie z grupy? I czy wyjdzie? Nie no, w sumie Polska... Jest! Awans! Polska z Danią! Argentyna z Francją. I teraz trzeba zobaczyć, jak wyglądała sytuacja w grupach. Zacznijmy od grupy A. Holandia, Senegal, Ekwador, Katar. Match day trzy, match day dwa, match day jeden. Teraz grupa B. Anglia, Walia, Iran, U S A. Match day dwa, match day jeden. I teraz grupa C. Argentyna wygrała z Meksykiem cztery jeden. Ale Polska jako jedyna na, w tej grupie, nie? Czyste konto miała. A jeszcze raz zobaczę w grupie A, w grupie B, grupa D. Dania, Francja na drugim miejscu. To się bilansem bramek zakończyło. I teraz grupa E. O, jeszcze Niemcy bez straconej bramki są. A więc grupa G. A więc bez straconej bramki są tylko reprezentacja Polski i reprezentacja Niemiec. Ależ historia. A w następnym odcinku będzie mecz z Danią. W tym odcinku to było wszystko. Cześć.